Wielu inwestorów stawia sobie teraz pytanie, co dalej z polskim złotym w sytuacji, kiedy mamy znów taki gorący okres negocjacji handlowych. Mam na myśli oczywiście to, co robi administracja Donalda Trumpa, czyli wymusza tak naprawdę na swoich partnerach nowe umowy handlowe. Wymusza, czyli jak na razie straszy cłami, które mogą wejść od 1 sierpnia. Te stawki celne mogą być podobne do tych stawek, które były publikowane na tej słynnej tabeli, która miała miejsce jeszcze w kwietniu. Potem sam Donald Trump te wyższe cła zawiesił właśnie na okres negocjacji. One się w teorii kończą 9 lipca, czyli w środę, natomiast już widać, że są możliwości ich wydłużenia właśnie aż do końca miesiąca. No i pytanie, jakie będą wyniki tych rozmów, jakie będą ustalenia. Z punktu widzenia polskiego złotego oczywiście kluczowe będzie to, jak będzie wyglądała umowa handlowa pomiędzy USA a Unią Europejską. Tutaj mamy takie doniesienia we wtorek rano, które sugerują, że te cła mogą być relatywnie akceptowalne przez stronę europejską. No, gdyby tak było, to oczywiście ta umowa nie byłaby taka zła i to by było przyjęte przez rynki pozytywnie. Natomiast oczywiście pamiętajmy o tym, że ważne też będzie to, jaki będzie sentyment na globalnych rynkach, a tutaj może być różnie. Widać chociażby dużą presję ze strony USA wobec Japonii, czy też wobec krajów Azji Południowej, gdzie są już zapowiedzi tych dość wysokich ceł, bo to 25% i nieraz wyżej, 30 parę procent na wszystkie towary. Więc sentyment na rynkach może być różny. Jeżeli on się pogorszy, no to w tym momencie nawet jeżeli będziemy mieć tą umowę, mówię, nie aż tak złą pomiędzy Unią Europejską a USA, to i tak, i tak ten sentyment globalny zwycięży, więc pojawia się ryzyko jakiejś powtórki sytuacji, która miała miejsce w zeszłe wakacje, kiedy to właśnie w drugiej połowie lipca rynki finansowe, że tak powiem, były nerwowe, więc coś podobnego może mieć miejsce i wtedy złoty mógłby nam się nieco osłabić. Mówię nieco, ponieważ tak naprawdę dyskusja o osłabieniu złotego, jakimś takim dłuższym, jak na razie nie jest zasadna. Widać, że w dłuższym okresie, dopóki dolar jest słaby, euro jest silne, to złoty również jest silny. Z kolei te elementy, o których się mówi, tak, czyli te ryzyka związane z polityką krajową, z tą współpracą na linii prezydenta rządu, one, mam wrażenie, że dopiero się będą chyba pojawiały gdzieś na jesieni, a na razie mamy lipiec, więc Więc rynki finansowe o tym za bardzo nie będą myślały. Więc tak jak powiedziałem, euro-dolar jest kluczowy, sentyment na giełdach jest kluczowy dla złotego oraz to właśnie jak będą wyglądały te tematy, tak powiem, właśnie negocjacyjne, tak, w najbliższych kilku tygodniach.